Witam Was, moi mili. Dzisiaj zaczniemy troszkę nietypowo. Z reguły zaczynałem film od kręcenia auta z zewnątrz. Dziś siedzę w środku, zaraz wyjdziemy na zewnątrz. Siedzę w środku, bo wieje wiatr, pogoda jest taka trochę nieprzyjemna. Ale Wam chcę pokazać coś, coś naprawdę nietypowego. Jestem w firmie P W Cars w Orzeszu, ulica Długosza cztery B. Tutaj macie wizytówkę. Firma ta zajmuje się sprowadzaniem między innymi takich aut jak ten Mercedes. I na przykładzie tego Mercedesa pokażę Wam, w jakim stanie pojazd tego typu jest, jakie są jeszcze do zdobycia. Wiadomo, te auta nie są tanie, no ale mi się wydaje, że warto zapłacić. Także wychodzimy na zewnątrz, może trochę wiać, bo tu przy drodze. Pokażę Wam cały samochód, jak wygląda. A więc zaczynamy. Proszę. Jest to Mercedes W sto dwadzieścia cztery, kolejny ukochany mój samochód trzysta E w wersji cztery matic. Samochód jest z roku dziewięćdziesiątego pierwszego. Cały swój żywot jeździł w Hiszpanii, stąd jego idealny stan blacharski. No idealny, bo naprawdę samochód ma trzydzieści dwa lata i naprawdę nie ma do czego się przyczepić. Tutaj jakaś jest minimalna ocierka, ale mówię, to jest, to jest głupstwo. Także pokażę Wam całe auto, jak wygląda. Najpierw kółko dookoła. Mamy P W Cars, numer telefonu. Jeśli jesteście zainteresowani takim samochodem, dzwońcie do nich. Oni Wam taki samochód sprowadzą. Proszę, tu jest jeszcze jeden, tam jest jeszcze jeden. No, i Wam powiem, co ciekawe, bo tak jak powiedziałem na początku filmu, te auta nie są tanie, ale, ale te auta znajdują nabywców. Auta znajdują nabywców i jak Wam pokażę stan tego auta, to yy, dokładnie przyznacie mi rację. Piękny kolor. Almadnin Rot. Wycieraczki na lampach. Tak jak powiedziałem, auto jest z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Całe swoje życie jeździło w Hiszpanii. Zacznijmy od oględzin. Mówię, z blacharsko nie ma się do, do samochodu do, do czego przyczepić. Teraz pojedziemy sobie bliżej. Popatrzcie, tu wszystko jest. Ranty błotników, nigdzie, nigdzie nie ma nawet najmniejszych oznak korozji. Nigdzie, na całym samochodzie.
Wszystko jak tam, zwróćcie uwagę, popatrzcie, wszystko jest w oryginale. Wszystko jest w oryginale. Tu jest, tu jest zdrowizna, nie ma kompletnie nic. Auto zostało przepłukane wodą, wytarte. Proszę, w takim, w takim stanie jeszcze, jeszcze auto można kupić. Lakier to jest lustro. Lakier to jest lustro. W takim stanie auta jeszcze można kupić. W mojej ocenie jest to ostatni czas na zakup takiego samochodu, bo w miarę przy tych pieniądzach, bo za parę lat już tych aut po prostu nie będzie. Ci, ci co te samochody mają, to je po prostu trzymają. Trzymają je już, żeby nabierały wartości z sentymentu. Różne są powody, dla których ludzie takie auta trzymają. Nie da się ukryć, że są to bardzo porządne i solidne samochody. Tutaj tak samo proszę popatrzeć. No naprawdę, stan tego samochodu to jest sztos. To jest sztos. Nadkola, wszystko. Proszę. Tu wszystko jest oryginał. Oryginał. Nic nie grzebane, nic nie ruszane. Proszę, lustro. Lustro. Samochód nie przechodził żadnej polerki, żadnej korekty, korekty lakieru. Nic, absolutnie nic. To jest oryginalny stan trzydziestotrzyletniego samochodu z udokumentowanym przebiegiem. A jaki przebieg? No jaki przebieg, to pokażę, jak sobie przejdziemy do środka. Maska, grill. Wszystko praktycznie w idealnym stanie. Dobra, chodźmy do środka. O tym, że szyba czołowa jest oryginalna, tego nie trzeba wspominać, proszę. No i tu się dzieją cuda. Tu się dzieją cuda. Boczek odkleił się wskutek temperatury, ale tu w środku się dzieją cuda. Popatrzcie na ten fotel kierowcy. Jak tu to wszystko wygląda. Skóra jak nowa. Wiem, że powiedzenie pod tytułem na tylnej kanapie pewnie nikt nie jeździł jest trochę wyświechtane, no ale tak to tu wygląda. Boczek drzwi, proszę. Coś cudownego. Skórka matowa, mięciutka, nie twarda, niepowypalana. No tak wygląda wnętrze nowego auta, można by rzec. Tak wygląda wnętrze nowego auta.
Roleta, zajrzymy sobie do środka. <laughs> Zakurzona jeszcze oryginalna apteczka. Wiadomo, z tej apteczki tu już nikt nie będzie korzystał, każdy kupi sobie nową. No ale jest, smaczek jest. Antena oczywiście elektryczna. Proszę, bagażniczek. Wszystkie naklejki są. Jak to tu wygląda? Zobaczymy. Proszę. Oczywiście klucze do tego auta są oryginalne, mercedesowskie, lewarek, koło zapasowe. Wszystko tak jak być powinno. No i jeszcze raz popatrzmy, zwróćcie uwagę na to. Tu nie ma nigdzie korozji, nigdzie. Zazwyczaj tutaj od tych plastików, od plastiku pokrywy koła zapasowego się przeciera, a tu nic, nic, absolutnie nic. Absolutnie nic. No wspaniale, wspaniale to wygląda naprawdę. Sam mam e, trzy sto dwudziestki czwórki, więc muszę wam powiedzieć, że auto w takim stanie no, trafia się naprawdę bardzo rzadko. Bardzo rzadko się trafia. No i trzy seta z napędem na cztery koła. Format. Coś cudownego. Coś cudownego. Piękny zapach benzyny. Oj, piękny. Dobra, idziemy dalej. Tutaj proszę bardzo, też boczek. Skórka. No i chyba o zapachu, który jest w tym samochodzie, to już wam mówić nie muszę, bo to jest naprawdę przepiękny zapach. Kanapa taka jest pufiasta, niewysiedziana, niewypierdziana. Wszystko jest takie, ach. Nic, tylko siąść w tym aucie i jechać. Jechać i się cieszyć. Kolejny boczek drzwiowy, dekory w stanie idealnym. Tutaj, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, z tamtej strony od kierowcy, z racji tego, że to jest Formatic, dywaniki są troszkę inne, tak? Ale są oryginalne rypsy z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Fotel kierow-, fotel pasażera, proszę, tak samo. Idealnie. No wnętrze po prostu, wnętrze rozwala system w tym samochodzie.
Cieszy oko i duszę. Dobrze, zamkniemy auto. O, jakiś pajączek. No tu nawet, powiem wam szczerze, nie ma co oglądać, no bo to jest, to jest wszystko zdrowizna. To jest wszystko zdrowizna. Tak jak powiedziałem, takie auto jeśli chcecie, P W Cars z Orzesza. Wizytówkę, którą pokazałem na początku. Tu też popatrzcie. Wszystko o. Jak to wygląda. Odpalimy sobie auto, powiemy o wyposażeniu. Cudowny wóz, cudowny wóz. O, tu ten dywanik. Tu idą wały pędne wszystko i dlatego jest ten dywanik taki tutaj wykrojony. W normalnej sto dwudziestej czwórce idzie tutaj, tak, tu, tu, tu i tak. No tutaj jest. Znaczy w normalnej, w sto dwudziestej czwórce, która nie ma, która nie jest formatikiem. Krótko rzecz ujmując. Teraz tak, co my tu mamy na pokładzie w tym egzemplarzu? P W Cars. Jeśli chcecie taki samochód w takim stanie, nie wahajcie się użyć tego numeru. Takie auto wtedy do Was przyjedzie. Wracając do tematu, co my tu mamy? Elektryczna roleta, klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna skrzynia biegów, czterobiegowa, dwie szyby w prądzie, prawe lusterko też jest elektryczne, balans na przycisku. Teraz tak, zwróćcie uwagę na ten dekor. Ja tu może zamknę drzwi, bo trochę auta jeżdżą, jest głośno. Zwróćcie uwagę na ten dekor. Nic w tym aucie nie było odnawiane. Kompletnie nic. Auto przyjechało do Polski w takim stanie, w jakim widzicie. Samochód, tak jak powiedziałem, nie był ani specjalnie czyszczony. Teraz auto było przepłukane z zewnątrz, bo było zakurzone. W środku nie było odkurzane. Nic przy samochodzie nie było robione. Kompletnie nic. W takim stanie, jak widzicie, to auto przyjechało do Polski. Daszki nie są podświetlane, no ale wiadomo, wszystkiego mieć nie można. Szyberdachu nie ma. Po to szyberdach, jak jest klimatyzacja dwustrefowa. Odpalimy sobie samochodzik i zajrzymy w serce. Pstryk. I pali. No to jest naprawdę no, coś niesamowitego. Jeszcze jest yy, wskaźnik temperatury zewnętrznej. P W Cars. Proszę bardzo. Kratki, kratki w idealnym stanie, w idealnym stanie. Klimatyzacja, nawiewy, wszystko oczywiście działa. Wszystko chodzi pstryk, pstryk, pstryk. Popatrzcie na to.
Ktoś powie, to jest niemożliwe, żeby samochód taki stary był w takim stanie. Jest możliwe, jest możliwe, wymaga to oczywiście cierpliwości, szukania takiego auta. No i wiadomo, taki samochód kupuje się, kupuje się głową, nie sercem. Kupuje się głową, nie sercem, no bo to wiadomo. Napalić się na, yy, na sztukę, która ładnie wygląda z zewnątrz, a tak naprawdę z gruzem, no to, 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 to nie jest, to nie jest żaden, to nie jest żadna sztuka i po prostu wydać pieniądze, utopić je. Proszę. Roletka. Dwie poduszki powietrzne, jedna, druga. Tył kanapa, no coś, naprawdę coś pięknego. Idziemy mu, zajrzymy w silnik, w serduszko. Jeszcze wam tylko zwrócę uwagę na piktogramy. Aha, przebieg tego auta. Popatrzcie, to jest przebieg tego auta. Realny, faktyczny, rzeczywisty. I teraz zwróćcie uwagę na zwróćcie uwagę na piktogramy na manetkach. Wiadomo, tempomatu używa się mniej, tak? No ale tutaj, gdzie ta manetka jest używana praktycznie cały czas. Wycieraczki, kierunkowskazy. Proszę, jak to tu wszystko wygląda. Naklejeczka. Zajrzymy mu w serducho. Jest tam, tak jak powiedziałem, trzylitrowa benzyna, która chodzi aksamitnie. Aksamitnie, nie słychać kompletnie praktycznie na zewnątrz nic. Kolektory wydechowe. Proszę. Tak wygląda samochód z udokumentowanym niespełna dwustutysięcznym przebiegiem. Proszę, pas przedni, stan idealny. Idealny. Jeszcze mamy stary czynnik klimatyzacji. Silnik niemyty, nic, kompletnie nic. Tak jak powiedziałem, tak samochód przyjechał i w takim stanie jest. No popatrzcie na te kolektory wydechowe. No bajka. Jedna pompka do szyb, druga pompka do yy, wycieraczek reflektorów. Boschowskie lampy. Bosch jedna lampa, Bosch kierunkowskaz, Bosch druga lampa, Boschowski tak samo kierunkowskaz. I wszystko w tym samochodzie działa. To wyposażenie, które jest, jest w tym aucie sprawne.
Może nam się uda jeszcze zajrzeć pod spód. O, proszę. Teraz wam pokażę ciekawostkę. W sto dwadzieścia cztery. Półoś, która tu idzie, przechodzi przez sprężynę. Zwróćcie uwagę, tu jest sprężyna, idzie, idzie, idzie. Jeden zwój jest wydłużony, bo przechodzi przez ten zwój półoś. Tak samo jest z tej strony, jak i z tamtej. Tak to Mercedes sobie w tamtym czasie rozwiązał. Popatrzcie, jak to tu wygląda. Damy oddalenie, żeby było widać. Proszę. Przejdziemy sobie zaraz do tyłu. No naprawdę, w takim stanie samochód się spotyka bardzo, bardzo rzadko. Popatrzcie, jak tu wyglądają elementy zawieszenia. Proszę. Podłoga. Jak to tu wygląda? Tłumik oczywiście oryginalny, bo nie może być inaczej. Dwukońcówkowy wydech. Mm, piękny zapach palonej benzyny. Auto trzydzieści dwa lata. Auto trzydzieści dwa lata. Proszę. I przebieg dwieście tysięcy kilometrów. Piękny Mercedes W sto dwadzieścia cztery. Kolor Almandin Rot. No coś cudownego. Nacieszmy jeszcze oko tym egzemplarzem, bo tak jak powiedziałem, naprawdę bardzo rzadko się zdarza taki egzemplarz, bardzo rzadko. No, ktoś powie, e, dwadzieścia lat temu to się zdarzały. Tak, zdarzały się. Tylko wtedy nikt tych aut tak nie doceniał, tak jak teraz. A dzisiaj to po prostu taki samochód w takim stanie, w oryginalnym stanie zachowania, z takim udokumentowanym przebiegiem, to jest naprawdę sztos. To jest naprawdę sztos. I P W Cars ma takie samochody, ma takie samochody. Chcecie takie auto, trzeba się zgłosić, zadzwonić, porozmawiać. Nie bójcie się dzwonić, nie bójcie się rozmawiać. Bo od rozmowy się zaczyna. Chciałbym taki samochód, taki, znajdźcie mi. Wyszukajcie mi takie auto, bo chcę mieć taki samochód. Proszę. Tu też jest, tu jest dwa trzy benzyna. Przypuszczam, że o tym samochodzie też nakręcę filmik. Dla porównania. Ten i ten. Tam wiadomo, tamten złoty jest bardziej ubog, yy, yy, słabiej wyposażony.
No ale tutaj, tu to jest sztos. Popatrzcie, lakier lustro, lakier lustro. Coś cudownego. Zajrzymy sobie jeszcze raz do środeczka, proszę. Pięknie, pięknie to wszystko wygląda naprawdę. Popielniczka. No i moi drodzy, pamiętajcie o tym. P W Cars ma takie pojazdy. Ma takie pojazdy. Jesteście zainteresowani, dzwońcie. Ktoś pewnie powie, e, ciągle reklamujesz te P W Cars, ciągle reklamujesz. Tak. Powiem wam dlaczego. Bo naprawdę y, są to osoby z pasją, które sprowadzają takie samochody, y, które wiedzą, że ten samochód musi odpowiednio więcej kosztować, ale jeśli człowiek przyjedzie, poogląda ten samochód, przejedzie się tym samochodem, wtedy po prostu będzie wiedział, za co płaci. Ten egzemplarz, konkretnie ten, w którym teraz siedzę, to jest auto, przy którym nic kompletnie nie trzeba robić. Nic. Siadasz, lejesz benzynę i jeździsz i się cieszysz. Chowasz do garażu po skończonej jeździe, przykrywasz kocem i samochód stoi. Na przykładzie tego auta, w którym siedzę. Dokładnie tak to wygląda. Nie trzeba przy tym aucie robić kompletnie nic. Tak więc jeśli chcecie takie auto, dekory, popatrzcie te dekory, jeszcze raz na to zwracam uwagę, bo gro egzemplarzy się spotyka z popękanymi dekorami. Też był w Hiszpanii, to to tamto, słońce wypaliło. Ten egzemplarz też jeździł w Hiszpanii. I proszę, jak ten dekor wygląda. Idealny, zero pęknięć. Popielniczka, proszę, mówię, tu nic nie było czyszczone, nic nie było e, przecierane. W takim stanie ten samochód przyjechał. W takim stanie to auto przyjechało. I takie auto ma P W Cars w Orzeszu. Na ulicy Długosza czterdzieści osiem. Województwo śląskie. Także, moi drodzy, popatrzcie jeszcze raz dekor. No to jest lustro. Po prostu to jest lustro. Wykończenie tego, tego boczku wszystkiego. No to już miłośnicy tych aut wiedzą, jak to wygląda, z czym to się smakuje, jak takie auto zadbane, ile takie auto zadbane i w, potrafi dać frajdy z jazdy. Także, moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Naprawdę sztuka jest przecudowna i prześliczna. Formatic trzysta E. Do następnego razu. Pozdrawiam, dzięki, cześć.